Był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Amerykanie odpalają rakietę z ładunkiem dyfuzyjno-atomowym nad stolicą G R R, Komunistopolis. Miasto zostało zmiecione z powierzchni ziemi w mgnieniu oka. Ten akt agresji sprawił, że Jankesi obudzili śpiącego niedźwiedzia. Ostatecznie związkowcy wygrali batalię o ziemię. W wyniku działań wojennych ziemia została zniszczona w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, a my musimy ją ponownie zasiedlić. Chwała rewolucji, chwała bohaterom, chwała partii.
Bardzo dziękujemy naszemu sponsorowi kanału, organizacji Szybki Spust, czyli na stronie w w w kropka szybki spust kropka p l będziecie mieli do odebrania piętnaście procent rabatu, gdy wpiszecie kod SOCJAL.
Halo, halo, Maciej?
Halo?
Bozenek, halo?
Co? No, co, co, co?
O, dzień dobry.
Jajuszko, Jajuszko, witam tutaj.
Ja Juszko, panie Macieju. Witam pana Macieja, witam pana Błazenka.
O, moja noga.
Maciej, spokojnie.
No spokojnie, no to rozumiem, ale jak, jak piłką dostałem w piszczel. I co to za koś, gościu łaził tam?
Gościu.
No tam na tym filmiku, jak ja jestem sekretarka MMaciejka, Alfons i ktoś tam jeszcze po środku, to tam jakiś typek łaził.
No jaki typek łaził?
No, no jakiś taki w czarno, e, różowo-czarnym, różowo-czarnym stroju.
Maciejka, nikt tam nie chodził.
No ja tak głupi nie jestem, przecież widzę.
Maciejka, ale nikt tam nie chodził.
Weź...
<laughs> Maciejka.
Co?
Jajuszko.
Czekaj. Wyślę ci.
Maciej, nigdy nie mów co.
L, Z, W, Z. No.
Jajuszko.
O.
O, no nie za ciekawie.
Człowiek.
Witam, Macieju.
O.
Macieju, zapraszam do
Człowiek.
Proszę się uspokoić.
wioski.
Dobrze, spotkajmy się koło fontanny.
Gdzie jest drugi człowiek? Drugi człowiek.
Nie, jeszcze chwila, niech tutaj wszyscy tutaj dołączą, jak wszyscy się dołączą, będzie apel. Macieja, lubiłeś chodzić do przedszkola?
Co?
Lubi-, lubiłeś do przedszkola chodzić?
No.
Dobrze.
Co to jest? To jest za pasek.
W przedszkole? Oj.
W przedszkole? Czy do przedszkola chodzisz, Maciej? Dobrze, Macieju, posadź las.
<laughs> No właśnie to idę zrobić.
Potem, jak Bierut, wszystkie lasy wytniemy.
Jak... A to prawda, bo Bierut wyciął wszystkie lasy. Niemieckie.
Ej, co się stało z tym zombiakiem?
Nie ma polubień.
Ej, co się stało z tym zombiakiem?
Z którym zombiakiem?
Ej, bo zombiak...
Macieju,
U mnie normalny jest.
Zombiaka...
spokojnie. Zombiaki są nienormalne, to prawda.
U mnie jest normalny.
Dobrze, idziemy spać, chłopaki.
U mnie bumperem jest, ała.
I kobieto.
Maciej, musimy się tu ukryć.
Ja nie mam...
Macieju.
Idziemy spać, zapraszam do kwater.
Macieju, proszę mnie bronić.
Macie chwilowo bronię. Ała! Już go nie, już cię nie obronię.
No jest kryzys, jest kryzys.
Ja tu wiem, cicho.
Ej.
Ej.
O kurwa, dwa H P.
Zaraz, zaraz oddam ci resztę, bo teraz muszę...
Ale ja mogę...
Ła, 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 ła.
Chłopaki, idźcie spać. Bo to popelina jest.
Nie ma jak. Stary, ja mam pół serduszka.
Macieju, zajmij inną chatę.
O!
Dobrze, chodźmy do chat wtedy.
Idźcie do chat, chłopaki, idziemy spać.
Jakiś czas.
Zarządzam spanie.
Tutaj jest łóżko, macie iść tam. Dobra, ja pójdę tutaj wtedy.
O nie.
A to macie kwatera? To jest taka ogólna, taka publiczna kwatera.
Nie, to jest nasza kwatera.
A ty biuro nawet? Biuro?
Stary, stary, no stary, no to biuro mamy, stary.
Kurde, <laughs> Mati! Pomyślałeś! O, witam Macieja w naszej kwaterze.
Witam, witam. A panie Macieju, możesz opuścić? Bo tutaj mamy, mamy robotę.
Nie, Mati, znaczy Macieju, trzymaj steka i wtedy idź się zabaw z tym stekiem.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ja, tak, tak, tak.
Yy, panie Skurczu, zapraszam. Yy, proszę tak, raz, dwa, trzy.
Dobrze?
Macieju, czy ty podglądasz nas? Macieju.
Znaczy to są sprawy prywatne.
Dwa.
Tak, tak, Mati? To są dalej? Nie, tutaj proszę zasłonę.
Yy, chwilę poczek-, proszę poczekać.
Proszę, proszę zasłonić.
Ja trzeba to zasłonić.
Gdzieś ty był, że ty już masz całe uzbrojenie praktycznie.
Whisky.
Aha.
Bo ludzie, Macieju, ludzie chodzą i ludzie zbierają. A niektórzy umierają.
<laughs> Ja się boję, że zły skin mi się pokaże.
Oj, a jaki zły skin? Co jest zły skin, Maciej?
Nie wiem, zaraz to zobaczysz.
Maciej. Się boję Maciejka.
Kopiuj. Ja się sam, ja się samego siebie boję.
Nie, dlaczego się boicie nawzajem siebie?
Bo ja boję się, że on mnie będzie bił, coś, coś, coś.
O!
A, bo ze skojarzenia z Kazio, z Kaziowi tutaj.
A, rzeczywiście.
Chyba.
A nie, Maciejka się zmienił, to już jest poczciwy chłopak.
A.
Hubert nadal jest gejem.
O mój Boże.
Y, Hubert jest gejem, to prawda.
Ej, Mati,
Jest gejem.
Jest giga gejem.
Mati, gdzie ty jesteś?
Największym gejem, jakiego spotkałem w życiu.
Mati. Ej, Mati, pana mojego skina.
Maciej, co to teraz jest?
Co to jest, Maciej? Nie, kurwa, chodź tu. Ty, kurwa. Maciej, kurwa.
Maciej, gdzie jest Maciej? Maciej, Maciej, Maciej!
Co to jest za zboczeństwo? Zbereźieństwo. Nie, takie coś. Nie, Maciej, co to ma być?
Gejostwo, homoseksualizm, dawaj go, trololo, nie tutaj dawaj go.
Homoseksualizm, dawaj go, trololo, dawaj go! Kurwa, co to ma być teraz?
Co to teraz, kurde?
Kurwa.
Oj, co, co on miał?
Ty, wino, wino mszalne.
Wino. Po śmierci wino opuścił. Ale wypite.
Boże,
Nie, podzielą się tym.
Kurwy syn.
Boże, ludzie, ja skinąłem.
<laughs> Wypite wino. Proszę bardzo, wino, wino pana Maciejki.
Nie daj trololo.
No to moje, to moje, to moje, to moje.
To jest, proszę się uspokoić, panie Trololo. Proszę się uspokoić.
A ja tutaj pomagałem, halo! To jest chamstwo.
Trollo, widzisz, trzeba być pierwszym. I tutaj do partyjniaków trzeba wejść.
A co pan Trollolo, proszę zamknąć drzwi.
Witam w biurze.
Mam. Zmieniłem skina.
Przeciąg jest. Jest przeciąg, Trololo.
Dobrze, już tutaj kończę.
Okej.
Trololo, co to ma być?
Ej, mam...
A pan co tam grzebie? Co pan tam grzebie teraz? To...
Mam innego, mam innego, gdzie wy?
Ja nie wiem.
Maciej, zapraszam do domu tutaj kolonialnego.
Ej, ej, ale masz zakola na głowie, ale, ale masz
Maciej ma zakola?
No nie,
zakola, dawaj.
<laughs> Maciej ma zakola.
<laughs> nie, Maciej jest po prostu łysy. Maciej jest łysy po prostu.
Ja jestem łysy.
<laughs> A!
Tylko uszanka ma dziury.
Skin? Ej, bo ja nie widzę.
Niezła, niezła uczelka,
E,
Ej, bo ja swojego
niezła.
dobrze, proszę mi dać tutaj, proszę mi dać wszystko.
skina. Ej, jak wygląda mój skin?
O, dawaj. Oj, jesteś gejem, jesteś gejem.
Maciej. No tutaj doszliśmy dokąd.
Szukam nowego.
Dobrze, już dostałem wszystko, wszystkie dosta- Zapraszam na apel.
Słuchaj,
Zapraszam na apel. Zapraszam wszyscy.
Kobieta? Proszę, proszę, proszę kobietę jeszcze.
Na kobietę?
nie znam żadnego apelu.
Za jakieś dwadzieścia minut?
Jak to tutaj jest apel? Jakie dwadzieścia minut?
Jakie dwadzieścia minut? Co ta kobieta?
O, ty chuj zaraz przyjdzie, chyba.
Chuj zaraz przyjdzie? Jeszcze chuj będzie i ja nie mogę. Ile osób?
Daj te waypointa co ustawię.
Spoko, Trollo.
Eee, mam nowego.
Dobrze, proszę wszystkie swoje rzeczy tutaj położyć do
Proszę się, proszę się ustawić w szeregu.
Nowego.
skrzynki. Oj.
Proszę się ustawić w szeregu. Tutaj, tutaj, na tej linii, tutaj. Tutaj proszę się ustawić w szeregu.
Tak.
Maciejka, ty też. Dobrze, jak pan Skurcz gdzie jest?
Tak, bo, bo chcesz ziemniaczka? Chcesz ziemniaka?
Proszę się uspokoić, dobrze. Tutaj proszę bardzo, jedna książka.
Patrz!
Tutaj druga książka i tu dla Maciejki trzecia książka.
Daj box. Tyle, ten. Ten.
Pan, Sk- proszę to pana do pana Skurcza.
Ewa. Weź mi za... Ej, oddaj książkę, oddaj książkę.
E, proszę oddać książkę. Proszę oddać jedną książkę.
Ty
Ale ja mam jedną, ja mam jedną. On ma drugą.
O, dobrze.
oddaj. Ale złodziej,
Dobrze, pani.
Tu nic nie ma.
Proszę się, proszę się
ja już nie wiem.
Ej, ale ja tu nic...
ustawić, proszę, za- proszę tak dużo tutaj nie, nie nadawać.
No ja już, ja już nie chcę podpisywać, ja jestem niewinny. Ale ja jestem... Czy ten kolega chce się wytłumaczyć z tego?
To by się... A, a nie za dużo tego jest.
Przestań gadać, nie, trololo, już mnie denerwujesz.
Chcę ci
O.
Stój tutaj, stój tutaj, trololo.
powiedzieć, że te ziemniaki były takie...
I proszę nie nagadywać na kolegę. A co, co teraz? Co za m***?
Problem.
Nie lubimy. Lubimy czy nie?
Nie wiem. Ale chyba lubimy. To jest pytanie retoryczne.
Zmieniamy.
Yy, panie Skurczy już?
Nie, bo tutaj problemy są, jestem w otchłani. Proszę poczekać tutaj na mnie.
Ja myślę, że kolega po prostu przedawkował i...
Szybki reset będzie.
Ja myślę, że po prostu kolega przedawkował heroinę i nie może się wydostać z portalu.
Nie kolega, tylko Supreme Leader.
Ja, jaki kolega? Jaki kolega?
Jaki kolega?
Teraz wam pasuje?
Pan skur...
Maciej, jesteś emosem.
Maciej. Maciej, tak nie można.
Dobra, Maciej, może być.
Maciej, słuchaj, jeśli...
Szukam kolejnego.
Ale ja z nim nie... Nie, ja go nie chcę mieć w wiosce.
Trololo, jesteśmy tutaj społecznością, nie możemy wykluczać ludzi na podstawie ich
Jesteśmy społecznością. Nie możesz wykluczyć go.
Głodny, głodny jestem, jestem taką społecznością, że głodujecie wszystkich.
wyglądu.
Proszę zaczekać. Zaraz wszystko zostanie wytłumaczone. Minuta.
Okej. Chyba mam chętnego.
Zaraz zrobi się kolejny kolega, jakby co?
Ej, chyba mam ładnego skina, nie
Alfons?
Nie, nie, nie.
wiem.
To.
Nadal jesteś...
Człowiek niespodzianka.
Chuj?
Chwilę, bo wpisuję.
U R M.
Aha. Wróciłem do tego.
O, dzień dobry.
Trololo, stój na dupie! Znaczy, stój na nogach, nie na dupie i się nie ruszaj.
No to nieźle, no to nieźle, no to nieźle, no to nieźle.
Okej, może będzie ładnie.
No, nie ruszaj się. Możecie sobie tekst przećwiczyć.
Nie, dzięki.
A ja mam pustą książkę!
Jakoś...
Ja mam pustą książkę!
Jak pustą książkę.
Pustą, tak jak tutaj koledzy niektórzy.
No proszę bardzo.
Proszę, proszę zerknąć. No i zabrał mi kolega, widać, że bandyta.
Maciejka, oddawaj.
Maciej, oddawaj, bandyta.
Proszę sobie przećwiczyć tekst.
Tekst piosenki spośród zgnić.
Proszę sobie przećwiczyć tekst. Maciej, kurwa! Maciej, przestań zmieniać te skiny, Maciej, bo o swoją osobowość tej...
Soundtrack.
Przestaniesz być sobą, Maciej, jak będziesz tyle, tyle razy swoją osobowość zmieniał.
Nie bój się. Zaraz znajdę jakiegoś ładnego.
Po
Okej.
O, dobrze,
ty jesteś
Dobrze.
przyszedłem.
teraz, teraz to jest jakiś totalny gej.
Zapraszam.
Dobrze. Proszę tutaj ściągnąć tej zbroję, proszę tam po, po prostu trzymać w ekwipunku.
Dokładnie. Bo tutaj bez zbroi.
O.
Ile ty razy osobowość zmieniasz?
Yy, dobrze. Apel.
Dobrze, rozpoczynamy apel. Rozpoczynamy apel dzisiejszego dnia. Dzisiaj jest drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozpoczynamy dzisiejszy apel. Yy, baczność. Baczność. Kurwa, Maciej, baczność! Ale książki nie możesz trzymać w ręce jak baczność. No. Dobrze. Yy, to tak, do muzyki.
Oppenheimer.
Cicho. Gliszczy i gruzów. No śpiewać!
I bluesów, a jak to się nazywa?
Proszę śpiewać!
Maciej!
A na a a
Dlaczego nie śpiewacie? Przyśpiewać!
a
Tylko Trollolo się stara.
a
O, to będzie jakieś wyróżnienie będzie.
o o nie coś
Jakieś wyróżnienie będzie, dokładnie. Dodatkowe racje żywnościowe. Dla tego, kto będzie śpiewał.
się na
Do roboty. Do roboty. Kurde, Maciej! Śpiewaj, obiboku!
Do roboty.
Śpiewał! Śpiewał!
Maciej, śpiewaj, ale musi...
Śpiewaj!
No śpiewaj, a nie, nie śpiewasz.
I nędza.
Proszę śpiewać, tylko Trollolo śpiewa. Trollolo chyba dostanie wyróżnienie.
Oj, dostanie, dostanie, bo tutaj naprawdę...
Dostanie.
Halo, halo, halo.
Halo Maciej, śpiewaj Maciej, do roboty!
Śpiewaj, Maciej!
Nie, bo się zgubiłem. Jedna
I
Do
Do roboty.
dziękuję.
roboty, do
Do roboty.
Do roboty.
roboty. Jedno hasło.
Proszę się ustawić w szeregu.
Do roboty.
No.
Do roboty.
Roboty. Dzieci dzielne dzieci do roboty.
No się właśnie zgubiłem.
Raz, dwa. Do roboty.
Do roboty. Czas brać. Kielnie w garść.
Roślina Polska, jak wiosenna łan, jak rosy mówi stoją bran. Poszedłem sobie krok,
Posta.
do traków, do traków, niesie się pokój świata i plan. Hej, do roboty, do roboty. Jedno hasło rozkazał pamiętaj, do roboty, do roboty. Młoty wolnej wolnej, do roboty.
Do roboty.
Raz, dwa, dwa,
Czas brać. Kielne w garść. <clears throat> Nie, brawo, brawo tutaj dla śpiewających.
Brawo, brawo dla śpiewających. Dobrze, teraz podchodzicie tutaj po kolei, zostaną rozdane racje żywnościowe. Oczywiście będą podwojone dla tych, który, którzy śpiewali. Pan, pan Maciejka, proszę bardzo.
A ja śpiewałem. Śpiewałem.
Jako pan Maciejka, jako że pan Maciejka śpiewał, ale nie od początku, dostanie pan tyle. Panie Trollolo, zapraszam. Jako że pan najbardziej śpiewał, najlepiej z nich wszystkich, to pan jeszcze dostanie...
Brawa, brawa, naprawdę, gratulacje.
Brawa, brawa, wszyscy mają klaskać, brawa.
Brawa, brawa.
To pan dostanie rację żywnościową dodat- i dodatkowo pan dostanie mięso.
Wow.
Luksusowy towar.
Panie Błazenku, zapraszam. Jako że nie słyszałem pańskiego śpiewu, pan dostanie zwykłą rację żywnościową. Proszę bardzo.
Dobrze.
Dobrze, teraz zajmiemy się przydziałem mieszkań. Yy, panie, panie Macie...
A może, przepraszam.
Tak, tak, Trololo?
Proszę przemówić.
Tra tak?
Mogę, mogę sobie własne zbudować mieszkanie?
Dopiero potem.
Na samym początku, na samym początku tutaj będzie przydział, żebyście mogli się rozwinąć, żebyście mieli tutaj bezpieczną przestrzeń dla siebie.
Dopiero potem.
Yy, jako że pan Trollolo bardzo ładnie śpiewał, ale za to yy, no, bardzo dużo mówi, yy, pan Trollolo dostanie tamto mieszkanie z okienkiem.
Brawa, brawa.
Brawa! Brawa!
Brawa.
Gratulacje!
A które to jest to mieszkanie z okienkiem to najbardziej oddalone od...
Tutaj.
Te.
T.
Te tam.
Tamto? Tam,
Tak, tamto.
Tak, te
tam, tam, tam.
Tamto.
tamto.
Z okienkiem. Pan Maciej, jako że tej też dobrze śpiewał, y, ale nie tak dobrze jak Trollolo, y, to pan będzie mieszkał tutaj przy ulicy Rządowej.
Tamto, dobra.
Tutaj, w tym mieszkaniu.
Dokładnie.
W tym tutaj.
Tym, tym obdrapanym.
W tym tutaj. Gratulacje.
Brawa, brawa.
Maciej, niech ci się do szeregu nie ka- za szeregu nie kazał pakować, chodź.
Dokładnie, dokładnie. Macie, czemu już wyszedłeś? Apel się jeszcze nie skończył.
Y, Dobrze, i tutaj pan Błazenek, jako że tutaj pana nie słyszałem, ale pan też musi mieszkać, pan zamieszka w tym domu. Gratulacje!
Tym malowanym.
Brawo!
Brawa, brawa. Dobrze.
Dobrze, teraz przypisanie pracy. Czy chcecie jakąś pracę wykonywać?
Mamy godzinę jedenastą. O, zły wybór, zły wybór, panie Trollolo. A więc tak, mamy trzy podstawowe, jakby...
Ja chcę pracować.
Jest tak, jest zarządzanie tutaj P G R-em.
Nie.
Dostaną, dostanie jeden z was hektar, na którym posadzi zboże i będzie jego pilnował.
A ja lubię. Ja chcę! Ja, ja lubię być farmerem, ja lubię być farmerem.
Dobrze, ale jeszcze, jeszcze mówimy dalej. Jest druga praca, bardziej pożyteczna, bardziej płatna. Yy, oczywiście kamieniołom. Ponieważ jak widzicie, nie ma w ogóle tutaj kamienia, nie ma nic.
Ale częściej się
A macie? Macie kamieniołom? Dobrze.
Macie kamieniołom?
no, i w przyszłości idących
Po ostatnim, po ostatnim, ej, po ostatnim, ej, po
Cisza!
Cisza!
ostatnim,
Cicho!
Cisza! Cicho! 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 sześć miliardów złotych dla polskich rolników. A wiesz, co się patrzy dla ciebie, Michał, teraz? Ty walczysz o miejsce na liście Platformy Obywatelskiej.
po ostatnim stu dwudziestu startak, stakach już mi się chce kopać.
O, o, brawa, brawa.
O, brawo! Nie, panie Macieju, gratulacje za taką postawę.
Proszę bardzo.
Nie, gratulacje.
Maciej, Maciej.
Dobrze, a pan Błazenek, co pan wybiera?
Dostałem od...
Ale nie ma to wyboru.
Dzięki.
Dobrze, czyli pan będzie drwalem.
Jest, jest zawsze wybór.
Czyli pan będzie drwalem, gratulacje!
O, o, idealnie, idealnie, brawa, brawa.
Nie no, brawo.
Widzicie, jak nasza mała społeczność się rozwija.
Nie pasuje.
Dokładnie, nasza mała społeczność się rozwija. Dobrze.
A więc tak.
Za dwadzieścia minut widzimy się tutaj. Każdy dostanie tutaj swój... Proszę pani Trollo, już wyzbierałem. Tutaj pan Maciejka dostanie to, a pan Błazenek dostanie...
Jeszcze tutaj ode mnie pan Maciejka dostanie, proszę bardzo, i jeszcze
Mam.
O!
łopatę.
Widzimy się za dwadzieścia minut i chcemy zobaczyć wasze wyniki. Pan Maciej... Maciej... Panie Macieju, zapraszam, zapraszam za mną, pokażę, gdzie jest kamieniołom.
Dokładnie, panie Macieju. Dobrze, zapraszam, dwadzieścia minut macie.
Gdzie jest najbliższy las?
Oj, tutaj...
Yy, chuj wie.
No właśnie, <laughs> no. Problem kobiet.
Panie Trollo, do pracy, tam pan ma pole, zapraszam, panie, panie Trollo, zapraszam.
Panie Macieju, proszę się wkopać w tą górkę i proszę kopać. Nie, Macieju, tutaj, w tą górę.
Tutaj pan ma hektar.
Maciej, nie tak daleko, nie tak daleko.
Tutaj pan ma hektar, proszę tutaj wykopać swoje rzeczy i zasadzić.
O, tu. Panie Macieju, widzisz pan?
Proszę go rozrosnąć, proszę go rozrosnąć.
Tutaj, tutaj proszę się kopać. Proszę rozkopać to.
Jest hektar. Tam!
Do roboty! Do roboty, panie Macieju.
I do roboty, panowie, do roboty.
Kopać jak najwięcej pan może. Za dwadzieścia minut się to widzimy.
Macieju, trzeba sobie radzić.
O.
Dokładnie, Macieju, musisz wykopać dużo kobla, bo w naszej siedzibie nie ma ściany. I musimy ją załapa- załatać.
Chyba dom kolonialny nam rozsypali, no nie.
Dlatego, będzie, dlatego panie Macieju, będzie musiał pan wykopać więcej niż zwykle.
Dokładnie, Trollo. Nie, Trollo, ty dzisiaj taką dobrą postawę otrzymujesz, kurde.
A, to prawda.
Dobrze. A my tutaj, Mateusz, musimy zająć się tutaj najważniejszą sprawą, czyli tutaj organizacją pracy, organizacją ludzi.
A to prawda.
Pamiętaj, yy, selekcja naturalna, wym, wymrzą ci najsłabsi.
Jak nadejdzie zima, to nie będzie ciekawie.
To ja umrę pierwsza.
Jedno.
Szybciej, szybciej, Maciej. Widzę właśnie tutaj jakąś duplę, żeś zrobił.
Tutaj copper ore.
Pa.
Do góry, Maciej, do góry kop jeszcze.
Moje. No idź, nie.
Co pan, co tam?
Wykop się. Maciej, bo ja tutaj jednak muszę też nakopać, Maciej, bo myślałem, że sam to jesteś samowystarczalny, a jednak nie jesteś.
Poradzę, to jest moja praca, idź, idź, moja praca.
Maciej, żeś mi nie zawiódł.
Idź. Pa.
Ej, kopalnię znalazłem.
Nie, Maciej, nie będziesz mi rozkazywał, co mam robić! Maciej, ile masz tego kobla?
Przecież ja zdobędę więcej.
Chwilowo jeden stak, bo reszta mi wypadła.
Ja nie mogę,
Ja
Jak byłem zobaczyć.
Maciej.
zdobędę więcej.
A czemu my drzwi nie mamy?
Maciej!
Czemu my drzwi nie mamy?
Gdzie?
W siedzibie.
Maciej, ty jesteś... Maciej, ty jesteś...
W tego, w domku kolonialnym?
Mhm.
A nie, powinny być drzwi, drzwi akurat... A nie, gdzie są drzwi? A jednak ja mam drzwi, ale ich nie rozkopywałem.
<laughs> Nie, to kurwa.
No i Mati, trzeba... Jednak...
Farmacie Farmacie nigdy i się musi zakopać, bo się boję.
Pilnować, żeby ludzie nie okradali. Musi być rygorysty, rygorystyczne zasady muszą być.
Ja się boję, ja się boję tego serwera kopać.
Są prawa dżungli.
No, ja więcej wykopię niż pan Maciej.
Maciej, bierz się do roboty.
Nie mam czym.
Panie Skurczu, zapraszam.
Ja
Tutaj nowy
Już, już?
A.
nabytek z, ze Związku Radzieckiego przyjechał do nas.
Nowy nabytek?
Zapraszam.
Dajcie pan spokój. O, to już się trochę nafarmiło.
Z Federacji Rosyjskiej?
Ej, bo Creeper mi to
Ze Związku
O
zniszczy wszystko.
Radzieckiego.
kurcze.
Pomocy. Pomocy, Creeper mi to zniszczy.
O kurde. Ale tak od razu już? Tak z grubej rury?
Stary ze Związku Radzieckiego, stary.
Myślałem, że...
Do prezent przyszedł, stary, nie mogę odmówić.
A to poczekaj, poczekaj, Mati, poczekaj, poczekaj, bo tutaj trzeba... Na początku, proszę Mati, jeszcze do tego.
Pomocy!
Tutaj.
Pomocy, kurde!
Gdzie są, gdzie są tutaj te...
Nie.
O.
Gruba sprawa.
Dobrze, proszę bardzo. Jest kolejny Lenin. Proszę bardzo. Ale kurwa Lenin.
Proszę, proszę tutaj położyć na środeczku.
A masz tego? Tam jest postawiony, czy nie?
Nie, nie ma, nie ma postawionego.
To weź postaw.
Czyli yy, item frame'a?
Jo. Jest?
Położony? Tak. O! O kurde. No!
No i to jest ryneczek, kurde.
To jest prawdziwy ryneczek, tylko jeszcze...
Prawdziwy ryneczek. Kobieta, to jest dzień, możesz iść, możesz iść kopać.
Musisz kopać, każdy musi kopać.
Dobra, wkładam tutaj wszystko do tego, jak on się nazywał? Tego Leniana.
Do Lenina, do Lenina, pana Lenina.
Do Lenina, do Lenina, do pana Lenina.
Ale Palenina. Palenina.
Jakie pan Lenina?
Jakie pan Lenina? Nie!
Jakie pan Lenina?
Ja nic nie
Gdzie jest mój
Co pan gada?
chciałem, ja nic nie
patyk? Gdzie
Co pan gada?
chciałem.
jest mój patyk?
Ja, sorry.
Nie.
Kur...
Sorry, ja nic nie chciałem.
Pan Lenina, kurwa.
Nie będę uciekać, ja nic nie chciałem, ja nic nie chciałem.
Nie, panie Trollo.
Ja nic nie chciałem, ja... Ja nie wiem.
Bo panu coś się w tym łbie napistawiało.
W dupie się poprzewracało i tyle.
Ja nic nie wiem. Już nie wiem.
O, dobrze, tej dobre.
Materiały zebrałem, halo.
Proszę jeszcze ukłon zrobić.
Nie, ale nie odłożyłem wszystkich jeszcze.
Musi pan go przeprosić. Proszę go wycałować teraz. To był rozkaz.
Muszę go wycałować.
Ale nie, ja już po poprzedniej edycji nie będę niczego całował.
Panie Trollo, dlaczego pan się sprzeciwia tej rozkazom? Proszę wejść.
Proszę całować.
Proszę stanąć przed obliczem Lenina.
Smycz.
Proszę całować. Ja po nawet schodek zbuduję, proszę bardzo.
Proszę podejść.
Proszę całować go.
Ale ja nie zostanę gejem.
Nie, proszę w rękę, przynajmniej w rękę, w dłoń, w dłoń, w dłoń.
O, chyba was coś boli, mogę go pogłaskać.
W dłoń, dobrze, w dłoń.
Mogę go pogłaskać.
Po falusie.
Nie, jakie pogłaski? Co to jest zwierzęciem jest? Co pan teraz? Wielkiego przecelina pan co to jest? Nie, proszę całować go po dłoniach. I proszę go tutaj błagać o poproszenie.
Z gejem nie zostanę. Słuchaj, ja wiem, jak to się kończy po poprzedniej edycji.
Ale kto powiedział, że pan jest gejem? Kto powiedział, że pan jest gejem? Proszę go całować.
Właśnie, kto powiedział, że pan jest gejem?
Panie Trollo, proszę go w dłoń całować jak ojca chrzestnego.
Ale to będzie, że jestem gejem, ja już
Nie, nie.
Jak ojca chrzestnego.
to mówiłem po poprzedniej
Jest różnica między <laughs> całowaniem stóp Korwinowi a <laughs> pocałunek w dłoń.
To jest akurat prawda, to jest
Ja,
Proszę.
różnica.
tylko to jest Lenin. Ja w ogóle nie wiem, kto to jest Lenin, jakby to powiedział.
Ale, a nie, proszę pana, jak pan musiał całować Korwina po stopach, to pan aż, no, no przybiegł pan, przybiegł pan, bo był tak chętny na to, a Lenina w dłoń by całować?
Bo, bo, bo chciałem się wydostać, bo się chciałem wydostać, panie. Panie, to są inne sytuacje, już gejem nie zostanę.
Proszę go całować.
Dalej, panie Trollo, nie mam czasu.
Co? Nie.
No nie, no nie, homoseksualne.
Dobrze, pan Trololo zostaje heteroseksualistą, ale za to pan Lisek...
Nie jestem hetero! Nie!
Nie jesteś hetero? Nie, niech pan spojrzy na Korwina.
Mógł pan powiedzieć otwarcie, czy...
Czyli, no dobrze.
Niech pan spojrzy na Korwina. Pan mu ma stopy ucałować. Proszę mu ucałować stopy.
Yy, proszę pana, ja też chcę
Już,
Ruszyć się nie mogę.
ucałować stopy za wolność.
całować mu stopy. Już.
Ale ruszyć się nie mogę!
Chcę...
<laughs> Ale can't foot help!
Panie, panie, panie szefie, panie, ka panie każdy, panie J J.
Proszę pana, ruszyć się nie mogę.
Albo inny jakiś zadymiarz.
Tak, Lisku?
Yy, ja za pocałowanie stóp.
Proszę mu ucałować stopy.
Yy... Dobra, będę mu całował stopy, ale mnie wypuścisz to.
Nie słyszę, nie słyszę. Proszę tak zrobić.
Z namiętnością, z namiętnością.
Z namiętnością proszę mu całować stopy.
Mua, mua.
Ale ja mam mikrofon, czekaj.
Proszę całować stopy. Już, proszę całować stopy Korwina.
To wypuśćcie mnie.
Nie, musisz tak mła, mła, takie musisz.
Nie, musi takie mła, mła.
Ale ja mam mikrofon!
Wy...
Bracie, ja mam
Nie, proszę tak
Też mam
mikrofon!
zrobić, pan będzie homoseksualistą.
mikrofon, też mam mikrofon!
Mła,
Kurwa.
Stop, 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 stop!
mła, cał...
Bracie, ja mam mikrofon za cztery stówy i on nie wykrywa dźwięków, które są podobne do szumów.
No to mła, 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 takie rób. To nie jest szum.
Mła, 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 mła.
A, to.
Tak jak ja.
O, widzisz? Widzisz, pan Lisek to
O,
Mła, mła.
potrafi.
widzisz?
Mi
Teraz ty, panie Trollo, szybko,
Panie
całuje stopy.
szybko.
Trollo, proszę całować.
Można mnie wypuścić.
Mua, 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 mua,
Stop, stop,
Dobra, można mnie
mua, mua.
stop, stop, stop!
wypuścić.
I właśnie państwo całowaliście stopy drugiego mężczyzny, jesteście homoseksualistami.
No nie.
Mogę mu jabłuszko dać.
Nie, jabłuszko to może mi dać. Proszę go całować.
No co? Ja ładnie tam pracowałem, a wy to co coś.
Bo pan go obraził.
Proszę pana, bo może być gorsza kara.
Pan go obraził.
Ale to, jak to się skończy gejostwem?
To się nie skończy gestem, panie Trollo. Proszę go pocałować. W dłoń, w dłoń.
Ja, jakie mam,
To nie jest
W
jakie mam, jak...
gejowskie, to nie jest gejowskie.
dłoń.
W dłoń.
Już. No już.
On ma sygnet i proszę całować sygnet.
Ja was nie będę, syg- ja nie będę mu jakiegoś sygnału.
Proszę ucałować mu pierścień.
Oni mi każą... Jaki pierścień?
No pierścień na palcu.
Nie będę mu całował pierścienia.
Bo pan Trollo za dużo, za dużo tutaj. Panie Trollolo, niech pan żartów nie robi.
Tak?
Proszę całować tego lina.
Proszę go ucałować w dłoń.
Coś jest. Mogę w sygnet chociaż?
No, no w sygnet, właśnie o to chodzi, w sygnet.
W sygnet. Niechaj będzie w sygnet.
Już.
Ale nie słyszałem, nie słyszałem.
Nie, nie było odgłosu.
Co mam zrobić? Czekaj, czekaj.
Proszę go cmoknąć.
Cmoknąć.
Czekaj chwilę. Czekaj.
Panie Trollo. Panie Trollolo.
Proszę cmoknąć Lenina, ten pierścień.
Czekaj. Już, chwila.
Razem z panem Liskiem tak wycałowaliście stopy Korwinowi, że aż mu się błyszczyły.
Muszę się ogarnąć.
Proszę całować ten sygnet.
E, proszę poczekać.
Jakie proszę czekać?
Jakie proszę poczekać?
Nie, dalej, dalej. O, widzi pan?
Już, już, całuję! Dobra.
Ale musi być smok, musi być smok.
A pan gdzie go tam? A pan gdzie mu tutaj do rozporta?
A pan gdzie? O kur...
O nie, pan się pchał właśnie. Pan się... Co to było? Co to było z tą buzią?
Nie tak.
Co to?
Panie Trollo, proszę go ten dłoń całować.
Pan chciał kamiennej figurze pało pierdolić, ja sobie to zapamiętam.
Co?
I teraz pan go po dupie maca.
Czy pan się śmieje? To nie jest nic śmiesznego. Proszę, proszę go pocałować w dłoń. Panie Trollo.
Udusił się, udusił się.